Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Ja się nazywam Dorota Piechowska, jestem dyrektorem Niepublicznej Szkoły Podstawowej Świętego Ojca Pio w Tczewie.
Jubilatka szkoła, aż nie do wiary, dziesięć lat minęło. Pani dyrektor, te początki były pełne pytań. Dzisiaj już znamy na nie odpowiedzi. Pięknie funkcjonujecie.
No, dziękuję bardzo. Każdy rok inny. Dziesięć pięknych lat, każdy rok inny, ale z Panem Bogiem, z Ojcem Pio dajemy radę i myślimy, że będziemy się dalej rozwijać.
Pani dyrektor, przypomnijmy, jakie były początki, geneza powstania tej szkoły.
Na początku przyszła taka myśl, żeby stworzyć taką szkołę kameralną w Tczewie. Wszystkie szkoły publiczne to są duże szkoły, pięćset, tysiąc osób. Marzyła się szkoła mała, kameralna, gdzie wszyscy się znają, gdzie uczniowie i nauczyciele tworzą jedną naprawdę zgraną rodzinę. rodzinę. I to marzenie zaczęłam realizować razem z naszym patronem, Ojcem Pio, i się udało. Myślę, że tak jest, że dzisiaj jesteśmy jedną wielką rodziną.
Od jak, jak zaczynaliście? Jaka to była grupa nauczycieli, jaka grupa uczniów?
Jeden nauczyciel <laughs> i jedna klasa, która liczyła dwunaścioro uczniów. No dzisiaj to już są nasi absolwenci, to są nasze te perełeczki, gdzie zawsze serce nasze pani, która wtedy uczyła, pani Kasi Krogulec, na pewno zawsze jest z nimi do końca pewnie naszych dni.
Dla porównania dzisiaj ilu nauczycieli, ilu uczniów?
Dzisiaj już ponad trzydziestu, trzydziestu pięciu, to już jest poważna grupa nauczycieli, bo są przedmioty. Nie wszyscy są za, na, zatrudnieni na etaty, ale oczywiście w sumie chyba jest ich trzydziestu pięciu.
Proszę powiedzieć, czy marzenia się spełniły? Czy szkoła ma taki charakter i taki styl, o jakim pani dyrektor myślała?
Marzenia się spełniły. Szkoła jest mała, kameralna, klasy bardzo małe. Wszyscy się znamy. Widzimy, że nasi uczniowie czują się jak w domu. Do, ze wszystkim się do nas zwracają jak do mamy. <laughs> Mają taką z nami bardzo bliską relację.
Udaje się to wytworzyć przez pewnie i klimat, ale i też ten patronat. Święty Ojciec Pio. Czemu on został powołany do tego patronatu?
Święty Ojciec Pio to był taki mój patron, który w zasadzie mnie ośmielił, żeby ten pomysł wprowadzić w życie. Szkoła powstała w dwa tysiące czternastym roku jako wotum dziękczynne za kanonizację Jana Pawła drugiego, naszego wielkiego Polaka. Ale w Tczewie już jest szkoła Jana Pawła drugiego. Jest to zespół placówek specjalnych. I wtedy padł pomysł, żeby jednak ten patron, który od początku był z nami, został również patronem naszej szkoły.
Czy można powiedzieć, że stawiacie wyższe wymagania swoim podopiecznym? Czy chcecie, by w jakiejś dziedzinie ich dorastania, przecież funkcjonowania, edukacji, byli szczególnie wrażliwi?
Naszym zadaniem jest oczywiście, i to pewnie też rodziców, żeby nasze dzieci były dobrze wyedukowane, żeby ten poziom edukacji był na dobrym poziomie, ale też priorytetem dla nas jest wychowanie. W dzisiejszych czasach widzimy, że możemy wspierać rodzinę, mamy grupę psychologów, pedagogów, którzy mają ogromne doświadczenie i tutaj też mogą wspomagać rodzinę. I też mi się wydaje, że to jest dzisiaj bardzo ważne.
Jeżeli tak bardzo ważna jest ta relacja rodzic-szkoła.
Tak, to jest ogromny, ogromna wdzięczność dla tych rodziców, którzy czują się też częścią naszej szkoły, że nie przyprowadzają dziecko do szkoły i jakby nie oddają go nauczycielom pod opiekę, tylko po prostu czują się częścią naszej szkoły.
Jak udaje się to wypracować, tę dobrą relację? Macie sposób?
To nie ma na to sposobu. To są ludzie, którzy do nas przychodzą, którzy też czują może podobnie, którzy chcą dobrze wychowywać swoje dziecko w dobrych warunkach. I myślę, że to jest ten sukces.
A sukces uczniów, czy widzi pani dyrektor, że na tle no dzisiaj nie najłatwiejszego podejścia często młodych do edukacji, do poczucia obowiązku, do pewnej sumienności i tak dalej, czy udaje się kształtować osobowości takie, o jakich marzycie?
No mi się wydaje, że tak, że w większości właśnie nasi absolwenci kontynuują naukę w liceach, w dobrych liceach i to też idą w świat, widzimy je, że gdzieś tam działają przy kościele, że są we wspólnotach, że widzimy te rodziny, więc nadal mamy z nimi kontakt i obserwujemy, jak, jak się rozwijają już w życiu może bardziej dorosłym. I to jest dla nas też takie podziękowanie i widzimy, że warto, że warto to, ten trud podjąć.
Podtrzymujecie tę dobrą tradycję polskiej szkoły, która edukuje i wychowuje?
Tak. To jest dla nas najważniejsze, żeby te dwie rzeczy nie szły oddzielnie, tylko razem. Dobre wychowanie każdego dziecka, od najmłodszego, żeby już wzrastało w tych... I takie dobre wychowanie, mówiąc o kulturze osobistej, tak? I oczywiście mówimy tutaj o moralności chrześcijańskiej, bo to jest dla nas priorytet.
Ojciec Pio to postać bardzo zobowiązująca, patron waszej szkoły, charyzmatyczna, człowiek o niezwykłych cechach. Czy jest jego wzór przekładalny na potrzeby i kształtowanie osobowości dzisiejszego, współczesnego, młodego człowieka?
No, na początku wydawało mi się, że jest to trudny patron, szczególnie dla małych dzieci.
Ale okazało się, że to wcale nie jest prawda, że dzieci, młodzież pragną dzisiaj dobrych przykładów, może nawet i trudnych, ale dobrych, dobrych autorytetów. I na te trudne czasy, tr- trudne czasy, jeżeli chodzi też o wychowanie, myślę, że teraz po tych dziesięciu latach mogę stwierdzić, że to nie był przypadek, że został ojciec Pio naszym patronem. Bardzo dobrze on się tutaj wpisuje w to, co się teraz dzieje.
To jakie jego cechy osobowości podkreślacie, które niejako wykorzystujecie jako swoiste narzędzie kształtowania tych młodych charakterów, młodych ludzi?
Przede wszystkim Eucharystia. Ojciec Pio powiedział, że słońce może zgasnąć, a i ziemia będzie trwała, nie będzie trwała, a natomiast bez Eucharystii ziemi nie będzie. I my mamy comiesięczną mszę świętą, wspólnie razem się też modlimy, jesteśmy taką wspólnotą zawsze na pierwszej przerwie, spotykamy się w jednym miejscu i wspólnie razem się modlimy. Jest z nami ksiądz, który nas błogosławi, no, od dłuższego czasu jest to ksiądz teraz Wojtek Gliniecki. Otrzymujemy błogosławieństwo i z tym błogosławieństwem, z tym modlitwą rozpoczynamy szkolny trud. Trud, bo dzieci tak jak są, nie są inne niż w innych szkołach. Też czasami nie chce się komuś uczyć, prawda? Ale ten trud, myślę, że z Panem Bogiem, z modlitwą jest lżejszy, jeżeli to wszystko oddamy Panu Bogu.
Przypomnijmy, ilu uczniów jest na dzień dzisiejszy?
sześćdziesiąt sześć.
Mhm. To jest bardzo komfortowa sytuacja, chyba to dotarcie wtedy do niejako każdej osobowości jest bardzo ułatwione i pewnie owocujące.
No tak, właśnie to jest ten plus, że klasy są bardzo małe i cokolwiek się nawet dzieje, czy możemy zauważyć, czy dziecko ma dzisiaj gorszy dzień, czy coś się zadziało w jego życiu, jesteśmy w stanie szybciutko to wyłapać. W dużej grupie różnie to bywa. Tak, natomiast w małej grupie każdy nauczyciel jest taką mamą, nie tylko nauczycielem, ale też właśnie wychowawcą w klasie.
Co by nie powiedzieć, szkoła, żeby funkcjonowała, potrzebuje środków. Jak sobie z tym radzicie, z utrzymaniem materialnym tej placówki?
Też myślę, że Pan Bóg nam daje tyle, ile potrzebujemy na daną chwilę. Nigdy nie ma ich za dużo, ale na daną chwilę, jeżeli środki są bardzo potrzebne i Pan Bóg uważa, że, że potrzebujemy, to je otrzymujemy. No, otrzymujemy oczywiście subwencję tą oświatową z ministerstwa, to jest to. Wspierają nas też rodzice materialnie, ale też mamy darczyńców.
Udaje się wam też taki czas wolny trochę zagospodarować pozalekcyjny z uczniami, z rodzicami?
No, zawsze staramy się, żeby nasze dzieci miały ten czas wolny zagospodarowany. W związku z tym różne zajęcia mamy dodatkowe. Właściwie każdy, co sobie wymyśli, to, to może u nas się rozwijać, realizować.
Też organizujemy wspólne takie spotkania z rodzicami, takie pikniki, jakieś wyjazdy, wspólne pielgrzymowanie. Mieliśmy okazję całą szkołą z rodzicami być u naszego patrona, ojca Pio, w San Giovanni Rotondo i w Pietrelcinie. To był cudny czas, naprawdę.
Pani dyrektor, macie dziesięciolecie, przeżyliście piękne lata, przede wszystkim bardzo owocne, bo absolwentów ilu wypuściliście, nie wiem, czy to policzone?
Policzone siedemdziesięciu dziewięciu. To już jest taka spora grupka. No i z tych absolwentów większość widzimy, mamy kontakt, odwiedzają nas, przychodzą, mówią, że tęsknią. No wiadomo, już teraz mają inne sprawy, inne życie, czas się nie zatrzymuje, ale miło wspominają.
To pytanie to ostatnie, czego pani dyrektor sobie, szkole życzy na to dziesięciolecie?
No, żebyśmy się też rozwijali, żeby rodzice chcieli dawać do nas te dzieci, żeby też nasza szkoła została zauważona. Myślę, że już pomalutku jesteśmy zauważani przez te dziesięć lat, ale żeby szkoła była prowadzona nadal po Bożemu, żeby ten kierunek, który obraliśmy dziesięć lat temu, żeby on gdzieś nie pogubić tego kierunku, ale a materialnie to byśmy sobie życzyli, żeby znalazły się pieniądze, bo mamy do zrobienia jeszcze boisko. <laughs> I to tak materialnie, żeby dzieci miały gdzie pograć w piłkę.
Co niech się stanie, tego życzymy, tego, czego pani dyrektor życzy sobie i szkole. Dziękuję za rozmowę i szczęść Boże. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, szczęść Boże.
Dziękuję.
Bóg zapłać.